Witam Państwa w kolejnym odcinku Żeliexpressu. Jest czwartek, czyli piąty dzień obozu. Zarazem czwarty odcinek Żeliexpressu. Halo Oliwier, co tam w Biedronce?
Dzień dobry, dzisiaj przyszliśmy do sklepu, czyli do Biedronki. No i tam wszyscy kupowali co chcą. No a ja kupiłem takie borówki, jeszcze kabanosy i tam jeszcze coś. No i tutaj, no i, no i, no i oni też kupili co chcą. No i dla Żeliexpressu Oliwier Lewiński.
Teraz przenosimy się do Maćka Słysza, który przeprowadzi wywiad z Dalanem McCabe'em, czyli zawodnikiem rocznika dwa tysiące piętnastego oraz kandydatem na prezydenta.
Dzień dobry, dzisiaj jest czwartek, piąty dzień obozu. Rocznik dwa tysiące czternasty ma trening i, i dwa tysiące piętnasty też. I z tego rocznika właśnie przyszedł Dylan McCain. Dzień dobry. Co Ci się podoba w tym treningu, a co nie?
Podobało mi się to, że była gra na utrzymanie piłki i potem musieliśmy podać prostopadłą piłkę. I podoba mi się, że musimy biegać na początku.
Grasz bardziej jak Ronaldinho, czy jak zawodnik B klasy?
Ronaldinho.
To dobrze. I tutaj za nami jest rocznik dwa tysiące czternasty, gra ćwiczenie. Dla Żeliexpressu Maciek Słysz
I Dylan McCabe.
Oddaję teraz głos Tymonowi Niewiadomskiemu, który wybrał się na prezentację kandydatów na prezydenta obozu.
Dzień dobry, tutaj Tymon Niewiadomski. Jesteśmy z kandydatem na prezydenta. Jesteśmy właśnie w przerwie przed drugą turą na przedstawianie prezydentów. Jestem tutaj z Maciek, przedstaw się.
Jestem Maciek Słysz, kandydat na prezydenta obozu.
Maciek, masz coś do powiedzenia, co chciałbyś zdradzić?
No, on jest mocny, ale jest, są, są małe nadzieje, więc trzeba wierzyć, bo inaczej się nie wygra.
Trzeba wierzyć. Dla Żeliexpressu Tymon Niewiadomski i
Maciek Słysz.
A teraz Julek przypomni nam, jak uczestnicy obozu spędzają czas wolny.
Dzień dobry. E, tutaj spędzają czas obozowicze, którzy mają czas wolny. Grają w ping-ponga. Jest przy tym bardzo dużo zabawy. Dla, dla Żeli Ekspresu Julek Czarnecki.
Teraz Wiktoria Druzd, o ile nie zasnęła, zrelacjonuje nam relaksację dwa tysiące siedemnastego rocznika z panią Olą.
Dzięki, Eryk, za głos. Jesteśmy po relaksacji rocznika dwa tysiące siedemnastego. Wi- Widziałam, że dwa tysiące siedemnasty rocznik bardzo skupiał się na oddechu, ćwiczenia jogi i różne inne ćwiczenia. I, i, prze, i przez tę relaksację jeden z uczestników zes-, poszedł spać i trener Mateusz musiał go zanosić do łóżka. Dla Żeliexpressu Wiktoria Drust.
To już tyle na dzisiaj. Przepraszam za zakłócenia, ponieważ na terenie y, obozu y, buduje się nowa atrakcja, czyli fontanna. Nie zapominajcie nadrabiać zaległości w odcinkach oraz śledzić na, nas na bieżąco. Dla Żeliexpressu Eryk Parzyk.